Jesteśmy przed pomnikiem generała broni Karola Świerczewskiego. Mamy wielkie szczęście, bo jeden z uczestników tych walk, zaraz dowiemy się po której stronie, jest tutaj przede mną i z nim przeprowadzę krótki wywiad. Dzień dobry panu. Czy pan mógłby powiedzieć, jako ten ostatni żyjący uczestnik tej kampanii, jak zginął generał Karol Świerczewski?
Generał Karol Świerczewski, wielki człowiek, przy tym trzecim domku, tam pan widzi ten trzeci domek, paliliśmy ognisko, jedliśmy kiełbasę i piliśmy gorzałkę
Tak? Tak, ja zaraz już. Tak? Ale z generałem?
z generałem.
Generał lubiał się napić podobno.
Lubiał się napić i w pewnej chwili generałowi się zachciało sikać, bo już wypił za dużo.
Rozumiem.
I poszedł tutaj, proszę pana, za te krzaki.
Tak?
Tam jest taki mostek.
Aha, widzę, tak.
Poszedł za te krzaki się wysikać, a tam z tamtej góry karabinem maszynowym radzieckie wojska, które wyzwoliły Bieszczady, oddały ogień w kierunku generała.
Ale dlaczego?
Generał,
Przecież on był człowiek...
który się kulą nie kłaniał, pijany już był, tak, pijany już był.
A był sztok pijany, że tak powiem, tak? Wyście razem pili, tak?
Razem żeśmy pili.
Pan wygląda na takiego, który się lubi napić. Przepraszam.
Dziękuję. No i w ten sposób generał został ugodzony radziecką kulą.
A gdzie on dostał? W co dostał?
W co dostał?
Tak.
Wie pan, że nie zauważyłem.
I co potem było?
Potem żeśmy tutaj wykopali dziurę i żeśmy go tutaj pochowali.
I on tutaj leży, tak?
On tutaj leży.
A co to za sentencja jest? Może pan ją przeczytać, bo pan jest...
Proszę pana, ja czytać nie umiem.
To ja podejdę bliżej w takim razie i spróbuję odczytać.
Bo ja
Nie o każdym śpiewają pieśń, lecz to imię opiewać będą, ono potrafi się wznieść ponad historię
i legendy.
i historię legendą. Broniewski Władysław. No widzisz, no to wielki.
Serdeczny przyjaciel generała Karola.
Karola, jeszcze raz pokażę tą uduchowioną twarz. Wielki generał, wielki przywódca, tylko on ciągle nie rozumie, dlaczego Rosjanie do niego strzelali. To byli na pewno Rosjanie, pan jest przekonany?
Tak mi powiedział ten.
Gerhard.
Nie Gerhard.
Jaruzelski.
Nie Jaruzelski, proszę pana, ten.
Woroszyłow.
Nie Woroszyło, proszę pana. Ja już nie pamiętam.
Chruszczow. A, rozumiem, dziękuję. Dziękuję panu bardzo. Był to ostatni uczestnik tych wydarzeń, żyjący uczestnik. Ile pan ma lat, przepraszam?
No proszę pana, ja mam lat. Ja byłem młodszy od generała o 2 lata.
Czyli pan ma dziś około 100 lat.
100.
Pięknie, znakomicie wygląda facet.
100 lat.
Ciągle chodzi ze spluwą z kaburą. Nie wiem, czy z giwerą, rozumiem, tak się to kiedyś nazywało.
Nie ze spluwą, tylko z giwerą, proszę pana. U nas to się giwera nazywa.
Wisi mu to ładnie na szyi. No, dziękuję panu bardzo.